Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Świata Muzyki. Dzisiaj, ze względu na to, że są trwające wakacje, będzie utwór temu towarzyszący, który mogliście już usłyszeć na początku. Jaki to utwór, jakiego artysty i dlaczego akurat będą to małe wspomnienia z wakacji, to już po wstępie. To jest Świat Muzyki. Odcinek White Sandy Beach of Hawai'i. Także kochani, witam Was raz jeszcze serdecznie w świecie muzyki. Tak jak wspominałem, dzisiejszy utwór będzie utworem wakacyjnym. Nie tylko dlatego, że jest to premiera w okresie wakacyjnym, ale też dlatego, że mam z nim pewne wspomnienia, ale to już w swoim czasie. Na sam początek o utworze. To, co mogliście usłyszeć na początku odcinka, to jest fragment utworu White Sandy Beach of Hawai'i wykonania Israel Kamakawiwo'ole. Tego artystę, jakże i album, z którego pochodzi utwór, możecie najbardziej kojarzyć przez Somewhere Over the Rainbow. Myślę, że chyba najbardziej znany utwór tego artysty, ale wybrałem White Sandy Beach jako dzisiejszy utwór do omówienia, ponieważ Somewhere Over the Rainbow mam na liście w podcastach, żeby o nim kiedyś powiedzieć, ale wybrałem ten utwór, ponieważ jest to ballada, która w nieco romantyczny sposób wprowadza nas na Hawaje, a też jest akurat to utwór śpiewany po angielsku. Jest to jeden z tych utworów, które są śpiewane po angielsku na albumie Facing Future. I postanowiłem, że ponieważ mówi on generalnie o białych plażach hawajskich, co jakby w moim odczuciu, też przez pryzmat wspomnień, jakie mam akurat będąc na Hawajach, mogę powiedzieć, że tam byłem, mam dużo wspomnień z tamtego miejsca.
takich właśnie niesamowitych i między innymi białe plaże. To, co dodałem jako zdjęcie na Instagramie, to było to, co też, nie ukrywam, znalazłem na internecie, bo ze zdjęć archiwalnych swoich, jak patrzyłem za zdjęciem tejże konkretnej plaży, którą chciałem pokazać, czyli Kailua Beach. Niestety miałem tylko zdjęcia takie z morzem prędzej niż z plażą, co nie do końca mogłoby oddać piękno tamtego miejsca, ale też właśnie mam nadzieję, że tamto zdjęcie, które znalazłem, że Wam się spodobało. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was na mój Instagram. Tam możecie zobaczyć Kailua Beach, która też była dla mnie inspiracją w ogóle, żeby nagrać ten odcinek. Też bardzo się cieszę, że mogę wspomnieć o samym Israelu Kamakawiwo'ole, ponieważ jest to artysta, który jest tak zwanym Hapa. Jego y, muzyka jest y, też Hapa, Hapa Haole, czyli jest to muzyka hawajska, ale też zawierająca y, te elementy zagraniczne, chociażby to, że tak jak White Sandy Beach jest śpiewane po angielsku, też muzyka Iza, bo też taką miał ksywę, pseudonim. Właśnie ona łączy elementy muzyki hawajskiej tradycyjnej i właśnie powiedziałbym tej współczesnej. Bardzo się cieszę, że mogę wspominać tego artystę, ponieważ znacie go chociażby przez utwór Somewhere Over the Rainbow, a też to jest artysta, który gdzieś właśnie od czasów, jak byłem na Hawajach, towarzyszy w moim życiu z muzyką hawajską. Też mam akurat jego płytę u siebie, w sensie kupiłem jego płytę na Hawajach podczas pobytu tam i bardzo się z niej cieszę, bo właśnie kiedy sobie wracam tak wstecz ze wspomnieniami, to właśnie oprócz tego, że na wakacjach bardzo przyjemnie się słuchało tego utworu, też bardzo przyjemnie się go słucha, chociażby dzisiaj, jak człowiek tak jest gdzieś w zaciszu domowym. Też jest trochę inaczej, bo wiadomo, mamy dzisiaj Spotify, mamy iTunes i tutaj mały announcement dla tych, którzy słuchają Spotify, kochani, ponieważ robiłem też badanie podczas jazdy taksówką chociażby, czy więcej ludzi słucha muzyki na iTunes, gdzie teraz tworzę obecnie playlistę Świat Muzyki z utworami, które tu omawiam, czy jednak Spotify. I ponieważ wyszło, że dużo więcej z Was słucha Spotify, to też możecie znaleźć link w opisie, gdzie Utwory, które omówiłem dotychczas, są dostępne na Spotify do posłuchania, włącznie z dzisiejszym. A White Sandy Beach, mam nadzieję, kochani, że Was poprowadzi w taki właśnie klimat hawajski, jeżeli jesteście gdzieś nad plażą, gdziekolwiek indziej i macie ładną pogodę. To jest taki właśnie utwór, że możecie się rozmarzyć. A jeżeli Hawaje są, nazwałbym, kierunkiem waszych marzeń, to powiem wam, kochani, że jeśli tylko macie możliwość, postarajcie się spełnić to marzenie, bo jeśli chodzi o wakacje i wyjazd taki gdzieś naprawdę daleko, to Hawaje są warte wspomnień. Będę tutaj też w przyszłości omawiał przynajmniej jeden utwór hawajski też Izraela, Kamakawiwo'ole, ponieważ jest to też takie wyzwanie językowe dla mnie. Użyć języka, który jest chyba najprostszym, jeśli chodzi o alfabet, ale też takim bardzo dla nas innym. Tutaj wybrałem właśnie pierwsze White Sandy Beach też dlatego, że jest to utwór po angielsku i na pewno na takie pierwsze spotkanie z miejscem, które się kojarzy z rajem. To chyba będzie takie wasze pierwsze zetknięcie też z Hawajami. Jeżeli kiedykolwiek wyobrażaliście sobie muzykę, mam nadzieję, że w tych klimatach. Nie mówię tutaj o konkretnym fragmencie tekstu, ponieważ najbardziej mi zależy, żebyście w ogóle poczuli tą muzykę, ten utwór w całości. I też właśnie chociażby zamykając oczy mogliście sobie wyobrazić ciepło. Jeżeli akurat doświadczacie, nie wiem, złej pogody czy czegoś, czy chociażby chcielibyście tak uciec od rzeczywistości, to to będzie, mam nadzieję, dla was idealny kierunek. Na ten czas to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek i w szczególności, że spodobał wam się mój pierwszy zaproponowany utwór z albumu Facing Future, też utwór z Hawajów, z Hawai'i. Czekam na wasze komentarze i życzę wam, kochani, jeśli słuchacie tego akurat w wakacje, miłych wakacji, ciąg dalszy, a jeżeli słuchacie tego w innym czasie, to że możecie przez ten podcast, czy chociażby przez zaproponowany utwór wrócić ze wspomnieniami do swoich wakacji. Na ten czas to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pozytywnych wibracji. Cześć.